Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj Wam pokażę, jak ja wykańczam sobie moją chustę. Ona jest dość sporych rozmiarów. Już mam nabrane, tu już przerobiłam do 60 oczek na drucie. Oczywiście, jeżeli nie macie ochoty, to możecie dalej kontynuować swoją chustę wzorem jerseyowym, oczywiście po bokach wykonując ścieg francuski. I moi drodzy, ja już Wam tu pokażę. Tu mam środek chusty i tak jak Wam mówiłam w części drugiej, nic się tu nie zmienia, wszystko ładnie mi się tutaj wykańcza. Dzięki temu właśnie sposobowi, który Wam tłumaczyłam ostatnio w odcinku drugim, że z lewej strony przerabiamy, czyli na tej lewej przerabiamy 5 oczek pierwszych ściegiem francuskim i 5 oczek ściegiem, 5 ostatnich oczek również ściegiem francuskim. I teraz przejdziemy do wzoru. Oczywiście wzór nie jest oczywiście mój. Skorzystałam z kanału i jeżeli macie ochotę, to zapraszam na ten kanał. Jest ciężki do wymowy, więc w opisie macie fantastyczną kobitkę, która uczy robić właśnie na drutach. Bardzo polecam jej kanał, moi drodzy. A teraz przejdę, jestem na prawej stronie, czyli na tej stronie, gdzie mam ten wzór pończoszniczy i rozpoczynam kontynuację. Ja sobie tylko tak ozdabiam. Oczywiście nie każdemu się musi to podobać, ale jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam. I od czego rozpoczynam? Już postaram się troszkę przybliżyć. Więc zaczynam, moi drodzy, znowu od wykonania zwężenia. Pamiętajmy, że zawsze na tej prawej stronie, moi drodzy, zwężamy naszą chustę. Czyli muszę przerobić dwa oczka razem. Dwa oczka razem. To zawsze troszeczkę mi tutaj sprawia trudność, ale ja sobie zawsze pomagam paluszkiem. Już dwa oczka razem i następnie przerabiam jeszcze 3 oczka, ponieważ bym miała 5, ale mam 4, bo oczywiście zwężałam, moi drodzy, robótkę, czyli to są te 4 podstawowe i dodatkowo wykonuję jeszcze jedno oczko prawe, ponieważ muszę troszeczkę zabezpieczyć mój wzór, ponieważ ja zwężam chustę, a jak wiecie, najczęściej jak pracuje się na różnych wzorach, to zazwyczaj jest podana liczba oczek podzielna i oczywiście oczka brzegowe, więc ja muszę sobie ten wzór zbudować, czyli w sumie mam 5 oczek prawych. Następnie kolejne oczko przerabiam na lewo i teraz nitka z przodu i kolejne oczko ściągam bez przerobienia. Pamiętajmy, nitka musi być z przodu, nie naprężajmy jej za bardzo, delikatnie w ten sposób. I znowu, moi drodzy, oczko lewe i znowu nitka z przodu i ściągam kolejne oczko bez przerobienia. Nie zaciągam za bardzo nitki i kolejne oczko znowu lewe i znowu nitka z przodu, ściągam oczko bez przerobienia w ten sposób i znowu oczko lewe. Nitka z przodu robótki, ściągam oczko i kolejne oczko przerabiam na lewo. I znowu nitka z przodu, ściągam oczko bez przerobienia i kolejne oczko przerabiam na lewo. Zauważcie, że tu już nam się tworzy taka falbanka. Mi ogólnie ten wzór bardzo się podoba, także efekty na pewno fajne są. I teraz przerobiłam oczko na lewo i znowu nitka z przodu i ściągam oczko bez przerobienia. I znowu oczko lewe. Nitka z przodu, nie przerabiam, tylko przerzucam na drut i kolejne oczko przerabiam na lewo. Nitka z przodu, nie przerabiam, tylko przekładam i drugie oczko przerabiam na lewo. Nitka z przodu, ściągam z drutu i drugie oczko przerabiam na lewo.
Nitka z przodu i ściągam oczko bez przerobienia, a drugie oczko przerabiam na lewo. W ten sposób i znowu. Nitka z przodu, ściągam oczko. Ona właśnie musi być tak leżeć z przodu, oczko nieprzerobione i znowu przerabiam drugie oczko na lewo. I tak, moi drodzy, przerabiam do końca. Jeszcze powtórzę. Nitka z przodu robótki, ściągam oczko bez przerobienia. Drugie oczko przerabiam na lewo. I moi drodzy, przerabiamy tak do momentu naszego tutaj ściegu francuskiego, czyli pamiętajmy, że ścieg francuski przerabiamy tak jak było, czyli 5 oczek ostatnich ściegiem francuskim. Tu już na tym momencie ostatnim nie wykorzystujemy tego wzoru, także przeróbcie sobie do tego momentu, a następnie przerabiamy ścieg francuski i spotkamy się w drugim rzędzie. I już jestem na lewej stronie, moi drodzy, czyli rozpoczynam od 5 oczek. 5 oczek na prawo, które tworzą nam ścieg francuski i naszą plisę. 4 i 5. Teraz zauważmy, jak odwrócimy robótkę, to tu mam to oczko, które ściągałam, to drugie, ponieważ mam tą falbankę tu na dole, natomiast to jest oczko lewe. I moi drodzy, to oczko lewe przerabiam na lewo. Natomiast to oczko, ostrość, gdzie mam falbankę, czyli to oczko, przerabiam na prawo, czyli przerabiam na prawo. Potem mam znowu oczko lewe, ponieważ pracowałam naprzemiennie, to jest to oczko, a kolejne jest z moją falbanką, to jest ta falbanka, czyli oczko ściągnięte bez przerobienia, przerabiamy na prawo. Natomiast to oczko, które było oczkiem lewym, przerobionym, przerabiamy na lewo. Czyli teraz mam Ostrość, o. Teraz przerabiam na lewo i oczko z falbanką na prawo. Później znowu oczko lewe i oczko z falbanką, tak je nazwę, na prawo. Oczko lewe i oczko z falbanką na prawo. Moi drodzy, jak odwrócicie sobie tą robótkę w ten sposób, to widzicie, gdzie macie te oczka z falbanką, czyli ściągnięte bez przerobienia. Wtedy je przerabiamy na prawo. Tu natomiast mamy oczko lewe, ponieważ mamy poprzeczkę, więc je przerabiamy na lewo, a te przerabiamy na prawo. Czyli ja kontynuuję dalej. Tu mam oczko teraz lewe, to jest moje lewe, czyli je przerabiam na lewo, z falbanką na prawo, następnie na lewo, z falbanką na prawo, lewe na lewo, z falbanką na prawo, na lewo, z falbanką na prawo, na lewo i z falbanką. Widać, że ma tu falbaneczkę. Na prawo i oczko na lewo, z falbanką na prawo i na lewo. I tak, moi drodzy, przerabiamy do momentu naszych tutaj 5 ostatnich oczek, które przerabiamy na prawo, aby utworzył nam się oczywiście wzór francuski. Ja sobie to dokończę i spotkamy się w rzędzie trzecim. I moi kochani, teraz jestem na prawej stronie i zobaczcie, jaka fajna nam się zrobiła tutaj taka falbaneczka. I teraz, moi drodzy, ogólnie ten wzór składa się z 6 rzędów. Ja rozpoczęłam sobie od wzoru, od razu tego, ale ogólnie najpierw trzeba zrobić 4 rzędy ściegiem pończoszniczym, czyli na prawej stronie oczka prawe, na stronie lewej lewe, 4 rzędy. A następnie kontynuować to, co Wam pokazałam teraz, ten wzór. Ja już tutaj zaczęłam od wzoru i teraz będę kontynuować, moi drodzy, normalnie 4 rzędy, czyli Jestem na prawej stronie, gdzie znowu muszę zmniejszyć o dwa oczka, czyli dwa razem przerabiam i następnie przerabiam oczka prawe. Coś dzisiaj u mnie kiepsko z ostrością. O, czyli oczko prawe, raz, dwa, trzy, czyli w sumie mam cztery oczka, które są ściegiem francuskim, ponieważ te dwa tutaj przerobiliśmy razem, więc tu mamy 4 i nic się nie zmienia, czyli robię pierwszy rząd z tego wzoru, którym rozpoczęłam. Czyli na tej stronie przerabiam wszystkie oczka na prawo, bez zmiany, wszystkie oczka przerabiam na prawo. Naprawdę jest bardzo prosty ten wzór, fajny, można go wykorzystać robiąc na przykład łapki kuchenne, moi drodzy, lub po prostu ozdobić sobie dzianinę, którą robicie. Ja tym wzorem już do końca skończenia chusty będę sobie ozdabiała. Natomiast pamiętajmy, moi drodzy, że nam się chusta zmniejsza. I jeżeli chcecie powtórzyć ten wzór, to wtedy na prawo przerabiamy 5 pierwszych oczek i następnie rozpoczynamy wzór. Tak jak zrobiłam w tym przypadku na samym początku. Czyli teraz robię pierwszy rząd, drugi rząd to będą oczka lewe, potem trzeci rząd oczka prawe, czwarty rząd oczka lewe i w piątym rzędzie, moi drodzy, będę kontynuować cały schemat, który macie na początku filmu, czyli będę tworzyła właśnie ten wzór. Jest naprawdę przepięknie to wygląda. Co cztery rzędy robi się nam taka falbanka. Można również taką chustę wykonać w całości, ale musimy po prostu sobie policzyć tutaj, żeby te brzegi nam ładnie się nam tworzyły. Także ja robię pierwszy rząd i tak jak mówię, powtarzam to wszystko do końca mojej chusty. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten wzór. Oczywiście ja nie jestem fachowcem i czasem lubię dodawać różne fajne rzeczy do moich robótek. Także zapraszam na kolejny odcinek i bardzo proszę, jeżeli macie ochotę, to zapraszam na grupę Szyjemy i Dziergamy z Pasją. Tam możemy się podzielić swoimi pracami, doradzić bądź szukać porad u grupowiczek i zapraszam na kolejne odcinki. Serdecznie pozdrawiam, buziaki, pa pa!